Cześć, cześć, witajcie! Ja jestem Mixer Pixer, a dzisiaj ze mną jest Sandruela!
Siemanko!
No, a dzisiaj jesteśmy sobie na serwerze Mineplex i dzisiaj będziemy sobie grać w Master Builders. Także tutaj już masz przygotowane i na trzy dołączamy. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa. Wdusiłam wcześniej niż ty.
Dobra, nieważne. I jesteś?
Czekaj, bo ja w ogóle... Czekaj, bo ja w ogóle byłam poza tym, o, poza spawnem, dobra, mam, okej.
O, jesteś, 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 widzę cię. No także San, Sandruela już tutaj jest ze mną na serwerze. Także czekamy, kiedy gra się rozpocznie i zobaczymy, jaką mamy kategorię do wybudowania.
A ile rundek będzie w odcinku?
W odcinku zagramy sobie prawdopodobnie dwie albo trzy rundki. Dobra, żeby ten odcinek nie był długi. Obcy. Mamy budować obce, obcych.
Mam plan.
No a ja nie mam, może z bloku slime'u, ze slime'ów. Tak, tak, na pewno, to jest świetny pomysł.
Ja buduję z bloku szmaragdu.
Mhm. No też dobry. To ja w sumie nie jestem dobry w budowaniu, ale... O nie, miałem tu postawić. Widzicie, jaki ze...
Mam lepszy pomysł, zbuduję statek kosmiczny.
No właśnie, a tam, ja już, ja już nie rezygnuję ze swojego projektu, ponieważ nie ma na to zbyt dużo czasu, ponieważ mamy cztery minuty i, i nie widzę, i dwadzieścia sekund. Także ja tu już mam...
Buduję na takich trzyblokowych nogach, nie taki spodek jakby.
No ja właściwie też. Ja już tu skończyłem nogi, także teraz biorę się za tułów.
Dobra, buduję na dwóch blokowych nogach, bo to nie ma sensu.
Dobra, Sandruela jak zwykle zmienia zdanie. <laughs> Dobrze, także tułów, no w miarę jest dobrze, tylko jeszcze tutaj tak jeden blok podwyższę.
Znając życie, mi się nie uda uzyskać efektu, jaki chcę.
Właśnie jak graliśmy sobie takie sparingi nie na odcinku, to Sandruela właśnie zajęła trzecie miejsce, a ja żadnego nie zająłem, ponieważ mieliśmy zbudować aligatora, a w ogóle mnie do, już dawno byłem na serwerze jako pierwszy gracz w ogóle, inni sobie tam w lobby cały czas siedzieli. I ja w ogóle nie zdążyłem zbudować, a Sandra zdążyła, bo Sandra miała, y, widziałem właśnie większy, pro, mniejszy projekt, właśnie dlatego zdążyła. No ale było mi trochę smutno, nie? Bo hmm, zazwyczaj to ja wygrywam.
No ale...
Jak widać teraz ja miałam lepszy plan.
No właśnie.
Mimo że mi i tak wyszedł jakiś zmutowany żółw.
Co, co mi tu wyszło? Jakaś głowa Chińczyka. <laughs> Nie wiem czemu Chińczyka, ale nieważne. Dobra. To ja tu jeszcze tak zrobię, żeby nie było zeza. Nie, czekajcie. Jednak tutaj tak zrobię. Blok węgla. Tutaj zrobię. O Jezu, wyrzuciłem. Dobra, nieważne. Hop. Hop. Pierwsze oko, drugie oko. Tutaj będzie, będą jakieś strasznie brudne zęby. Nie wiem. A w sumie będzie taki diabelczy uśmiech. Patrzcie, normalnie fajnie to wygląda. Hmm. <laughs> No, ujdzie.
Ujdzie!
Dobrze właśnie Sandruela powiedziała. Także tutaj jeszcze jakieś detale, nie wiem. Czarne pięty mu zrobię. Nie wiem czemu czarne. No brudne. Y, oczywiście zrobię, y, że będzie taki y, na bloku szmaragdu, bo podłoga, y, ta podłoże musi być y, z jakiegoś bloku. Myślę, że się da, mam nadzieję. Także y, wpisujemy tutaj ukośnik y, grant. Hop. No, na szczęście się udało.
Ja zrobię zwykłą trawę, ponieważ to będą obcy, którzy przylecieli na ziemię.
Ja tu drugiego nie zdążę niestety zrobić, ale... I nie, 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 nie. Nie wierzę. Ale teraz znowu mam tego buga, że jak próbuję coś odłożyć, to nie mogę, bo mi się bierze ten blok, w które miejsce ja to odkładam. Bo miałem już raz takiego buga, no i niestety...
Nie raz, tylko masz go praktycznie co rundę.
No właśnie. No i niestety właśnie tak mi się baguje, że po prostu nie mogę odłożyć żadnych rzeczy, ale na szczęście już skoczyłem, skończyłem. Poskaczę sobie trochę <laughs> po głowie mojego obcego, chociaż nie wiem czemu to nie działa. I zostało, tu będę śledził czas, popatrzę sobie trochę na budowlę Sandrueli. Zostało jeszcze czterdzieści sekund.
O.
Sandruela się zmartwiła, widzę.
No widzę.
Nie skończyła jeszcze niestety.
No bo to jest piękne.
No taki piękny spodek, no nie wiem czy spodki są żelazne, bo ja trochę tu spoileruję.
No tak.
No dobra, nieważne, także piętnaście sekund zostało. trzynaście, dwanaście, jedenaście i dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Także tu Sandrze w ogóle zadzwonił telefon, także tu już się skończył y, czas. Mm, Sandra poszła odebrać. A tutaj widzę, że temu obcemu odpadła głowa. Sandra się tam śmieje. W ogóle nie zdążyłem zagłosować. Tutaj obcy z jakimiś skrzydłami, czy z jetpackiem, nie wiem. No fajnie to wygląda, ale właściwie no strasznie wysoki jest ten obcy. Daję mu dobre, bo nie zdążyłem. Dobra, nieważne. Trochę za dużo mówię. Tutaj jakiś, nie wiem, lód. To w ogóle nie wiem, bo to nie jest obcy. Ja mu daję, moje oczy się palą, ponieważ to w ogóle nie ma nic wspólnego y, z kategorią. Y, tutaj obcy z jakimś pistoletem, nie wiem co to jest. Dobra, to ja tu daję, jest okej, bo w sumie widzę obcy. No, obcy z jakimś pistoletem. Czy to jest twoje, Sandra?
Tak.
No, a więc to jest Sandry. Ludzie tu wchodzą ci do środka.
Chciałam zrobić jeszcze takie czułki, nie?
Ja ci dam niebieskie, bo widzę, że fajnie, bardzo fajnie to wygląda. To jest moje. Tak, to jest moje. No, fajnie, fajnie to wygląda według mnie. No. Niszczy sobie.
Zielone.
No, zielone. No, obcy zawsze jest zielony. Stoi na zielonym podło...
No bo chodziło mi o to, że dałam ci zielone.
A, dobra, nieważne. Co tu jakieś zasłupy, co tu pisze? Coś jest napisane? Nig...
Tutaj też, tutaj też jakiś spodek.
Nigga. Nigga.
To ninja chyba miało być.
No nie wiem, nieważne, ja mu dałem żółte. No spodek fajny.
Tutaj nic nie ma.
Świnie! No to jest spodek.
Jak, ej, czemu ty masz, a ja nie mam?
Bo to jest wysokie.
A, bo to u góry, dobra.
Świnie tu w ogóle są w tym spodku. No w sumie jest okej, bo no miał pomysł, ale wykonanie jest straszne. <laughs> Straszne.
Słabsze. Tutaj mamy spodek, który jak widać, no, jest słaby.
A tu jest wejście jakieś. A tu jest stoi villager. Dobra, nieważne.
Więc daję...
Dobre. Do... Jezu, co się stało? Czemu mi nagle...
Ja daję... Ej.
Ech.
Ej.
Ech, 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 ech.
Kurde, nie wiem.
Ech, ech, ech.
Zombiaki atakują ziemię.
I kto wygrał? Kto wygrał? Ja wygrałem! Wygrałem! A czy Sandruela ma jakieś miejsce na podium? No niestety nie udało jej się zdobyć żadnego miejsca na podium, ale...
Bo to wszystko przez ten głupi telefon.
No tak. No tak, ale ten. Jeszcze jedną rundkę zagramy.
Nie no, żartuję, telefon dzwonił jak już po prostu skończyła się.
O dobra, nieważne. Yy, także myślę, że zagramy sobie jeszcze jedną tylko rundkę, ponieważ yy, widzę, że odcinek ma już osiem minut i czterdzieści sekund.
No a inni mają dwudziestominutowe odcinki, więc też możemy taki zrobić.
No dobra, ale no nie ma sensu. Wolę nagrywać więcej odcinków. Kite, o nie, latający latawiec. Serio? Jak, jak, z czego ja mam? Z wełny, z wełny. Yy,
No, że taki niby papier, nie?
wełna. Co się stało? Czemu mi się... Dobra, wełna. Także zbuduję z czerwonej wełny.
Ma być latający, także ja tu będzie na takiej wysokości. Serio, wszystko usunąłem, dobra, po prostu
Mam pomysł, jak zrobię sznurek.
z płotu.
I zrobię też villagera, który niby to ma trzymać, albo coś takiego, jakiegoś człowieka.
A ja postawię po prostu stojak na zbroję i ten płotek, że będzie koło niego, że on to trzyma. Dobra, nieważne. Także tutaj już będzie coś takiego. Ten latawiec będzie w miarę duży, żeby tutaj zadbać o wszystkie detale, które są w tych latawcach.
Ja robię taki klasyczny kształt rombu.
A ja właśnie też taki zrobiłem. W sumie nie wyszedł mi.
No, a mi miał wyjść.
Dobra, mój po prostu będzie taki. Wygląda jak jakiś cukierek. Dobra, nieważne. Tutaj po prostu zrobię płot, czy jak to się tam nazywa? Chyba płot, tak? Uff, dobrze, bo już bym się wkurzył trochę, jakby to nie był płot, to bym normalnie nie wiedział, gdzie tego mam szukać.
Dobra, robię taki krzyż po prostu, bo nie wiem jak inaczej. Ale może to powiększę jakoś naprawię, mamy dużo czasu, więc...
Nie, to czekajcie. Ja to zrobię jednak tak.
Zrobię jednak może kształt samolotu.
I tutaj postawię stojak na zbroję, już wpisuję stojak na zbroję. Hop, a nie, to jest, nie wiem, dobra, nieważne. Muszę go postawić tak, dobrze. I minus jest taki, że ten, po pierwsze, że ten stojak się nie wiem z jakiego powodu rusza, a drugi powód, drugi minus jest taki, że w ogóle nie można ruszać jego rękoma, nie można zmieniać jego pozycji.
Ani go ubierać.
No właśnie, co gorsze. I jeszcze nad nim w ogóle jest napis Armor Stand. Jakby ktoś zauważył. O Jezu, w głowę mu się wbił ten płot. No dobra, to będzie mniej więcej tak wyglądało, także na tym skończę ten mój...
Ile czasu?
Yy, Jezu, gdzie jest czas? Tu. Dwie i pół minuty. Mm, ja właściwie to długo będziemy czekać, niestety.
A, będziemy jeszcze czekać.
Bo nie dam rady.
To ja zdążę zbudować człowieka.
Po co masz budować człowieka, jak po prostu możesz postawić stojak na zbrój?
No wiem, ale może będzie za to jakiś... No w sumie dobra, postawię stojak.
Ja zbudowałem po prostu płotki jako sznurek i jakiś klasyczny latawiec wielki, nie wiem, dwukilometrowy. <laughs> Dwumetrowy, Jezu, dwukilometrowy. No, nieważne, dobra. No, także ja czekam.
Dobra, jeszcze dociągnę ten sznurek. Sznurek zrobiłam z tak naprawdę szyb.
Aha, no sznurek szyb zrobiłaś. No też dobry pomysł to jest.
Kurde, no wygląda to źle.
No nie wiem, czy źle wygląda, bo nie widzę, pod takim kątem jestem, że po prostu nie jestem w stanie zobaczyć. No fajnie wygląda, tylko właśnie...
No to jest taki ala samolot, który się
No tak, tylko że ten.
popsuł się.
No popsuł się, popsuł się, ale ten, no y, mi się wydaje, że latawiec powinien być w takiej pozycji, takiej jakby leżącej, a nie stojącej.
No ale on jest taki, że wiesz, że podmuch wiatru go tak, wiesz, wypycha, że tak jakby na łódku.
Że spada. <laughs> Ale zazwyczaj tak są latawce. Dobra, nieważne. To ty tam buduj jak chcesz, a ja sobie poczekam, aż się skończy.
Dobra, jeszcze zrobię trawę na, jako podłoże.
Ja tu sobie pozwiedzam mapkę. Dobra, tutaj trochę pooglądam. Bardzo ładna w ogóle jest ta mapka. Bardzo mi się podoba. Taki zamek. Nie wiem, co, nie wiem jak ta mapka się nazywa.
Może uda mi się zrobić jeszcze kilku ludzi, którzy trzymają inne latawce, takie małe.
No nie wiem, ja na pewno takich nie zrobię. Co się stało? Dobra, trzydzieści sekund zostało. Nie wiem, kiedy to minęło. No, w filmie właściwie widzę przecież, że minęło yy, trzydzieści sekund. No dobra, także piętnaście, czternaście,
Jezu, muszę zdążyć z tą wełną.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Także y, ta runda się skończyła i my przechodzimy go, do głosowania.
Zbudowałam jeszcze jednego ludzika, który ma po prostu jeden blok wełny jako latawiec.
Co to w, co to w ogóle jest?
Nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia.
No dobra, może to miał być jakiś potężny latawiec, to jest jakaś tęcza, królik, nie wiem.
Daję jest okej.
Dałem mu ech. A, o Jezus, jaki wielki gościu. No, a z dywanów, z, z dywanów zbudował.
Ja...
Ej, fajne, dobre.
Y, tak, no też dobry pomysł. Też dam tak jest, ale niestety myślę, że nie.
Bo taki płaski. Co?
O, bardzo ładny.
Lat, to, a to jest latawiec?
Daję zielony.
A, bo ja patrzę od drugiej strony. Ja mu daję jest okej, bo w sumie niezbyt mi się to podoba, ten sznurek taki.
No, sznurek da, taki jest minusem, ale reszta moje.
Czy to jest twoje?
<laughs> Tak.
Ja ci dam zielone. No bardzo fajnie to wygląda, ale trochę za mało tu jest tych takich...
Ludzików, nie?
Nie, tych takich... Yy... O, to moje.
Moje.
Co ty zrobiłeś?
No w sumie daliśmy sobie tą samą ocenę. Sandra, Sandruela mi też dała zielone. No dobra, także przechodzimy do y, tego, y, do następnego. O, bardzo ładny, bardzo ładny wzorek jest na tym latawcu. Ja mu daję, ja mu daję niebieski, bo bardzo mi się podoba.
Ja mu daję.
Ten sznurek też fajnie.
No, ja dałam zielony.
Ten sznurek też bardzo fajnie wygląda. Ten latawiec to widzę, że nieskończony i nie jest fajny.
Nie
I tak nawet jakby był skończony, to by nie wyglądał fajnie. Ja mu dałem ech. Tak samo Sandruela. O, a myślałem, że coś wybuchło, nie wiem. To jest jakiś ten, patycz... Jezu, <laughs> patyczek, lizak, ten latawiec w kształcie lizaka.
daję E.
Ja mu dałem dobre, bo fajny, fajny pomysł. Ale wykonanie niezbyt dobre. Tutaj jakieś drzwi.
Co to jest?
Latawiec, co tu, nie wiem, co tu jest.
Może ktoś po prostu nie zrozumiał i przetłumaczył sobie to na polski inaczej.
Kajtl. Ale tylko, że to był Anglik, bo akurat, akurat pisało, że to był player. Co to jest? Co to za sznurek?
No to nie wiem.
A, co, co to jest? A, to jest szyb! Patrz, szyb taki sznurek. Fajnie by było, tylko tych szyb nie widać.
Też zrobiłam, tylko że też zrobiłam, ale właśnie w czerwonych.
Ale w sensie jest taki prosty. Yy, wygrałem! Znowu wygrałem! Jest! I Sandruela znowu nie zajęła żadnego miejsca na podium, także to by było na tyle. Odcinek ma szesnaście minut i trzydzieści sekund, także jest już długi. Ja zachęcam Was do zalajkowania i zasubskrybowania mojego kanału, żeby nie ominęły Was żadne moje filmy, oczywiście z dzwoneczkiem. Także my się z Wami żegnamy z Sandruelą, także pa pa!
Pa.